Witamy w kolejnym odcinku. Przed wami chochoł. No kurwa, trzeba było lecieć. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Jest dzisiaj z nami Trep.
A naprzeciwko chochoł, witam serdecznie.
Cześć, witaj. Dzisiejszy temat, powiem, że już budzi we mnie gotującą się krew, czyli najgorsze umiejętności z perspektywy mistrza gry.
Kto mistrzuje, ten wie, że są umiejętności, które są napisane tylko po to, aby były, albo są napisane po to, żeby psuć, gotować krew i niszczyć wszystkie misternie układane plany.
No właśnie do cholery tego zrozumieć nie mogę, bo ktoś, kto wydaje podręcznik, ma czas na beta testy, daje to swoim graczom, daje to różnym ludziom, spróbujcie tego, spróbujcie tego i ostatecznie, ostatecznie ktoś się pod tym podpisuje i to wychodzi i to teoretycznie ma działać. Mam wrażenie, że to, jak zauważyłeś, tylko psuje rozgrywkę, ale czemu tak jest? Pojęcia nie ma.
Może dlatego, że luźne interpretacje oraz jakieś house rule powodują, że którejś z umiejętności staje się nader przydatna. No tak szybko wymieniając chociażby percepcja, czy to ta aktywna, czy pasywna w systemie D and D. Najprościej mówiąc, ktoś, kto ma niską percepcję, raczej powinien stać z tyłu.
Mhm. Na zasadzie wykryjesz wszystkie wskazówki potrzebne do rozwiązania sprawy, a także wszystkie czające się pułapki i potwory, jeśli dobrze pamiętam.
Dobrze pamiętasz, ale to jest luźne fantasy, luźny tryb. Powiedzmy, że osoba spostrzegawcza musi mieć tą przewagę, ale patrząc pod kątem częstości wykonywania rzutów, no to zachodzimy w głowę. Jakby po co robić postać, która jest bardzo mądra, skoro postać mająca wysoką percepcję przeżyje znacznie dłużej.
Otóż to, otóż to. Jak już mówimy o D D-kach, bardzo mi się kojarzy umiejętność Subduce, czyli uwodzenia, którą jest oczywiście bardzo często stosowana przez barda jako taka umiejętność wytrych, żeby przekabacić dowolnego N P C-a, ale także potwora na swoją stronę. Nie wiem, czy to dotyczyło każdego potwora, czy rozumnych, ale internet jest pełen memów o tym, jak w krytycznym momencie podczas walki z super duper wielkim smokiem bard wyrzuca naturalną dwudziestkę, no i dochodzi do wspaniałej romantycznej sceny.
Wiesz co, jakby nagroda za wyrzucenie Natural dwadzieścia powinna być jak najbardziej mm, odpowiednia do sytuacji w konfrontacji i uwodzenia smoka, ale jeżeli rzuciliby dwudziestkę, no nie spodziewałbym się niczego innego po tym systemie jak próby uwodzenia jakby sukcesu, bo to będzie przekomiczna sytuacja. Ale mówi się o tym fajnie, ale jak siedzą inni gracze, nasz, naszprycowani zbroją, mieczem, magią i idzie sobie gość z gitarą, lutnią, nazwijmy czymkolwiek, i uwodzi smoka? Można czuć troszeczkę zawód.
Pomyśl, co w tym momencie czuje mistrz gry, który przygotował zawrotną, ciekawą fabułę i wielką epicką walkę na koniec.
Wiesz, nie wszystko musi iść po myśli mistrza gry, ale cholera jasna, uwodzenie smoka, gdzie to miał być powiedzmy ostatni antagonista na kampanii? Ech.
Może napsuć, napsuć krwi, ale z drugiej strony, czy mistrz gry może odmówić komuś prawa do rzutu, kiedy ona jest, powiedzmy, że dozwolona i w miarę logiczna?
No i teraz właśnie wchodzą house rule, no pozwolić, nie pozwolić, godzimy się na to, jak tam reszta na to się zapatruje. Dużo, dużo tematów wokół, a tak naprawdę chcemy grać płynnie i przyjemnie. Najprawdopodobniej się zgodzi i najprawdopodobniej będzie zaskoczony rezultatem.
Ale myślę, że takie już jest D and D, to znaczy pozwala na w miarę swobodną, a wręcz Monty Pythonową rozgrywkę.
Podałeś bardzo interesujący i dość egzotyczny przykład. W samym D and D, opierając się na piątej edycji, e, umiejętność Insight, czyli takiego wyczucia pobudek. Och, jak ja tego nienawidzę. Nienawidzę, niestety jest umożliwione graczom rozegrać taki rzut, ale jest to wytrych absolutnie do wszystkiego. Wyobraź sobie sytuację. Masz na samym początku postać, która prawdopodobnie będzie antagonistą, jak nie głównym antagonistą. I kreujesz go na taką osobę na początku dość przyjemną, udzielającą informacji, tylko po to, żeby wiadomo, backstab całej drużynie zrobiła. Czyli klasyczne zdobywanie zaufania i zdrada. I ktoś decyduje się z jakiegoś powodu na, na wyczuwanie pobudek. I właśnie wyrzuca naturalną dwudziestkę. Co robisz?
No cóż, mówię wam, że ta postać ewidentnie coś knuje przeciw początku i chce wam wbić nóż w plecy.
Ależ ja wyrzuciłem dwudziestkę, mistrzu gry. Ja chcę wiedzieć, co ta osoba myśli. Jakie to są pobudki, tylko nóż w plecy. Ja chcę wbić ten nóż w plecy.
No właśnie, i nagle cały misterny plan poszedł się kochać.
I będąc odpowiedzialnym mistrzem gry, w tym momencie zamieniasz nazwę tego bohatera, tego N P C-a na kogoś bardzo nieistotnego, a tego kluczowego antagonistę wprowadzasz później, licząc na to, że ten rzut później nie wyjdzie.
Ale z drugiej strony, jeśli odpowiadasz szczerze, no to przedstawiasz część swoich plan-, część swoich planów. Więc nawet wprowadzając na prędce nowe postaci, nowych antagonistów, no to plan i tak zmierza w tym samym kierunku cały czas.
A w większości dają się, co się knuje i czy jak pojawi się ktoś nowy, to już raczej wiedzą, co to będzie. No, ale to są D and D, bardzo luźne fantazje i tam można to jeszcze wybaczyć. Przejdźmy do Warhammera.
O nie. Co masz w Warhammerze?
W Warhammerze drugiej edycji jest taka umiejętność jak śledzenie.
No dobra, wydaje się być klimatyczna dla tego settingu.
Oczywiście, osoba w postaci śledczego, jakiegoś inspektora, no nie wyobrażam sobie kogoś bez tej umiejętności będącej chociażby w Altdorfie czy innym dużym mieście, bo śledzenie odpowiada za tropienie osób.
No właśnie.
Czemu więc wymieniasz tę umiejętność?
Gdyż nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, aby na sesji ta umiejętność została użyta, bądź była jakakolwiek chęć ze strony gracza, aby ją rozwijać. Podam ci przykład.
Mhm.
W sytuacji, kiedy drużyna albo jeden z bohaterów musi kogoś śledzić. Zazwyczaj odbywa się to w drodze narracji, za tym, że się podąża za kimś, w lepszym bądź gorszym stopniu i rzutami na skradanie. No bo tak wychodzi to gdzieś w trakcie. Jeszcze tej osoby nie śledzi, ale gdzieś się chowa przed nią, chce zobaczyć, co zrobić. Najczęstszy przypadek, najczęstszy scenariusz. No i wiadomo, no rzut na skradanie jak najbardziej mile widziany. Potem następuje pytanie po sukcesie. Załóżmy, co robisz dalej? No, idę za nią. I teraz co? Kolejny rzut na śledzenie, czy kolejny rzut na skradanie?
Mhm. Przypomina mi się, przypomina mi się e, przygoda do drugiej części Warhammera, zresztą ta pierwsza podręcznikowa, która później przechodzi w wieżę Altdorfu, jeśli dobrze pamiętam, i też są takie mm, sytuacje w stylu wąskie gardło.
Oczywiście, że skradanie.
To znaczy powodzenie fa- całej fabuły zależy tak naprawdę od wykonania jednego testu, gdzie to było opisane, że gracze muszą odnaleźć ślady prowadzące do kanałów, natrafiają na, na szczuro ludzi, na skawenów i gracz wykonuje rzut na tropienie i znajduje drogę. Jeśli nie, gracze błądzą, po czym też znajdują drogę. No więc właśnie, odnosząc się do tej umiejętności, co powiedzieć graczowi, jeśli nie złapie tego tropu? Chyba że to ma sens w przypadku, nie wiem, polowań na jakieś dzikie zwierzęta. Brakuje nam pożywienia, chcemy zabić jakiegoś dzika albo innego jelenia i to jest szansa na zbliżenie się do zwierza. Ale z...
Ale wtedy używasz umiejętności tropienia. I o dziwo jest chętniej rozwijana i jest chętniej upatrywana przez graczy.
No właśnie.
Dlaczego?
No bo można zrobić coś z tym praktycznego.
A jeżeli śledzenie można zastąpić skradaniem, no to po co przepłacać umiejętnościami? Po co marnować cenne punkty doświadczenia?
Wszystko w jedno.
Dlatego już wymieniłem to śledzenie. Jest jeszcze jedna umiejętność, nie chcę się nad nią długo rozwodzić, jest to torturowanie. I chyba z oczywistych względów nie jest to chętnie wybierana umiejętność, a wszelkie tematy wyzyskiwania informacji to jest albo przymilanie się, albo zastraszanie. Generalnie torturowania nigdy na sesji nie miałem użytego, chociażby ze względu na to, że nie wszystkim osobom odpowiada ten temat przy stole, a już na pewno komuś, kto byłby tym zafascynowany, raczej nie chciałoby się opowiadać całej reszcie, jak to wyrywa paznokcie i robi inne trudne rzeczy, żeby odegrać tą umiejętność.
Mhm.
Bardzo trudny temat.
W zasadzie jeśli chcesz wyciągnąć informację, no to możesz tak naprawdę, nie wiem, zastraszyć, zresztą ja zaraz przejdę do tego przykładu, zastraszyć kogoś, przekonać cokolwiek, a torturowanie, no, jeśli dobrze pamiętam, w podręczniku to było opisane jako sztuka wyciągania informacji. I nie wiem, może to ma sens w przypadku bardzo twardej woli przeciwników i trzeba to w rzutach przeciwstawnych zestawiać z ich siłą woli, jeśli tak bardzo nie chcą powiedzieć. No ale z drugiej strony, jeśli ktoś rzuci na zastraszanie i uzyska sukces, chcąc uzyskać jakieś informacje, no to po co uciekacie do tortur, które same w sobie, jak już zresztą zauważyłeś, są raczej takie nie każdemu pasujące.
Tak, ale ja mogę przytoczyć ten opis, zwłaszcza końcowy torturowania. Umiejętność obejmuje zarówno psychiczne znęcanie się, jak i fizyczne tortury. Ofiara może opierać się torturom, wykonując test siły woli. I teraz co? Jako gracz będziesz opisywał, jak zadajesz ten ból? Albo będziesz odgrywał, jak bardzo wchodzisz w psychikę tego N P C i będziesz maltretować mistrza gry, żeby wyciągnąć jakąś informację, opowiadając dziwne rzeczy? Tak mocno w cudzysłowie dziwne rzeczy. Chyba się zrobi nieswojo, prawda?
<laughs> Widzę już twarz mistrza gry, który wywraca oczami. O nie, jak boli, jak boli. <laughs> I opisuje działanie tego N P C, modląc się, żeby ta scena już tylko dobiegła końca i powiedzieć graczowi, co chce, co chce wiedzieć.
Albo patrzy, wysłuchuje, rzuca klasyczne mhm, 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 popija łyk piwa, no rzuć kośćmi. Super cecha, ależ naodgrywaliśmy się.
Podobnie już to, co wspomniałem, umiejętność na zastraszanie. Bardzo promuję takie zagrywki w stylu murder hobo. To znaczy, znajduję kogoś, od kogo coś chcę, no to go zastraszam. A jak nie zastraszam, no to go zabijam, okaleczam. No i też gracze próbują z tego zrobić taką trochę umiejętność wytrych. No to ja go zastraszam, żeby mi to dał. No to ja go zastraszam, żeby mi to powiedział. No i co? Masz nie zgodzić się? I to jest nie tylko w samym Warhammerze wspomnianym. W świecie mroku też można rozwijać w umiejętnościach społecznych zastraszanie. Chociaż osobiście dużo bardziej wolę, kiedy to bezpośrednio wynika ze samej sceny fabularnej. To znaczy, że dana postać wchodzi i ma jakąś przewagę psychiczną albo fizyczną. Nie wiem, spotykasz człowieka w domu albo włamujesz się, masz jakąś broń palną, masz pałkę, masz nóż. No to tak, to jest zastraszanie, ale to jest przygotowana scena, która wymagała w tym momencie od gracza, jeśli oczywiście on to zaplanował, pewnego wysiłku, przygotowania, aniżeli podchodzę i chcę rzucić na zastraszanie. No i co zrobisz jako mistrz gry?
To rzuć na to zastraszanie i porównajmy dwa wyniki, ale masz rację, jest to trochę bieda umiejętność i bieda w odgrywaniu.
No ale już dość o tym zastraszaniu, bo samo zastraszanie w sobie nie jest złe i podałeś całkiem fajny przykład dla mistrza gry, jak gracz mógłby rozegrać taką scenę.
Jasne.
Więc to jeszcze rozumiem, ale tortury nie widzę tu dla nich miejsca. Przynajmniej nigdy nie byłem świadkiem, żeby móc się przekonać do tej umiejętności. Za to Warhammer w czwartej edycji troszeczkę ciekawiej to rozwiązuje, ponieważ znacznie spada pula umiejętności czy zdolności, natomiast wchodzą talenty. I tam prześledziłem sobie talenty i skupiłem się na dwóch. Jest to talent atrakcyjny oraz defraudant. Jako że talent atrakcyjny podbija twój success level przy testowaniu twojej charyzmy, ale do osób już pozytywnie do ciebie nastawionych. Z mojego doświadczenia osoby w roleplayu pozytywnie do ciebie nastawione zazwyczaj już są skłonne coś robić i nie testuje się żadnych umiejętności, aby uzyskać coś od nich. Nie sądzisz?
No zdecydowanie, jeśli jest zaprzyjaźniony N P C, no to cześć stary, czy mógłbyś dla mnie? Ależ jasne. Ewentualnie staramy się mu to jakoś wynagrodzić, podsyłając, nie wiem, sakiewkę z pieniędzmi albo z czymkolwiek innym, więc nie bardzo rozumiem, nie mówiąc już o dodatkowych talentach, które miałyby to obejmować. No dużo większy sens miałoby to, gdyby to dotyczyło osób nam neutralnych albo co najmniej wrogich.
To byłoby dosyć ciekawe. Talent nabrałby więcej sensu, gdyby miał przekonywać przynajmniej osoby neutralne, a osoba, która już jest do ciebie pozytywnie nastawiona, nie widzę takiej jego sytuacji, aby jeszcze od tej osoby móc coś wysępić i gracz deklarowałby przed mistrzem gry, że słuchaj, ja się w jakiś sposób temu N P C-owi podobam, nie wiem, lubi we mnie sposób, w jaki się poruszam. I ja bym tutaj chciał jeszcze od niego uzyskać, nie wiem, mieszek złota, tak? To, co mogę rzucić na atrakcyjny? Nie widzę miejsca dla tego, nie widzę miejsca dla tego talentu.
Rozumiem cię zupełnie i w tym wszystkim spływamy do, przynajmniej dla mnie, top jeden umiejętności, która niszczy całe skryte fabuły przygotowane, czyli rzut na przekonywanie.
Och, wytrych, creme de la creme i wszystkie inne piękne epitety na to, żeby popchnąć fabułę do przodu.
Nienawidzę. Nie, to, to, to nie jest popycha-, popychanie fabuły, to jest jej takie przycinanie. Na zasadzie spotykacie N P C-a, który ewidentnie jest zły, na pewno się spotykacie gdzieś w finale, czujecie, że tylko nie macie po prostu na to wszystko jeszcze jakichś dowodów, macie tylko takie dobre, solidne przekonanie. No to co? Chciałbym rzucić na przekonywanie, żeby on mi powiedział.
I wtedy wkraczam chochole ja, cały ubrany na biało, z wysoką charyzmą, z umiejętnością przekonywania i wykonuję morderczy rzut kośćmi, by tylko pokiereszować twój nędzny plan wynikiem zero jeden.
No dobra, jak... No właśnie, jako mistrz gry mówię, sorry, nie możesz, albo nie wiem, twój sukces jest bardzo ograniczony i zamiast, nie wiem, udzielić wam konkretnej odpowiedzi, kiwa tylko palcem w kierunku skrzyni, gdzie są zawarte dowody przeciwko niemu. No dla mnie to kompletnie nie ma, nie ma sensu.
Przekonywanie jest troszeczkę overpowered moim zdaniem, bo można go po pierwsze nadużywać, a po drugie po prostu mieć trochę szczęścia w kościach i rozwiązywać w ten sposób wszelkie intrygi.
No i znowu wracamy do clou sprawy, czy pozwalamy na wszystkie rzuty, a jeśli tak, czy wszystkie interpretujemy zgodnie z zasadami. To znaczy pozytywny krytyk daje ci pozytywnie dobre rzeczy. No ale z drugiej strony, jeśli gracze preferują takie rozwiązanie, to znaczy każdy dialog potrafią zacząć od to ja go zastraszam, to ja przekonuję, to ja osobiście jako mistrz gry tracę zupełnie jakąkolwiek chęć pisania ciekawych scenariuszy, jakichś plot twistów. Dużo bardziej wolę się ograniczyć do macie zlecenie, idźcie, znajdźcie go, idźcie, pozabijajcie tamto i jest dla was nagroda. Szczerze, u mnie w pewnym momencie zaczęło się do tego to sprowadzać, a potem po prostu zacząłem inaczej dobierać graczy, inaczej dobierać systemy, w które gram.
Ale co powiesz na sytuację, w której wchodzi postać gracza z twoim N P C-em, którego właśnie odgrywasz, w dyskusję i w trakcie tej dyskusji zaczynają się wysnuwać argumenty pokroju, słuchaj, ale ja już tam byłem, ja tam widziałem, nie jest tak, jak mówisz. Moim zdaniem coś ukrywasz. Ja tutaj mam jakąś poszlakę, że możesz mówić nieprawdę i wyciąga jakiś przedmiot, który byłby kluczowy dla tej rozmowy, który by udowadniał, że to, co ty w tym danym momencie mówiłeś, jest nieprawdą. Czy to jest dla ciebie wystarczający dowód, aby pozwolić rzucić wtedy graczowi na przekonywanie?
To jest zupełnie inna w tym momencie rozgrywka. Jeśli gracz faktycznie wychodzi z konkretną argumentacją, jeśli najpierw argumentuje, odgrywa to, a nie żąda od razu rzutu, ale z drugiej strony też byłbym cholernie ostrożny, z tego względu, że gracz może mega się poświęcić, przygotowując całą rolę, odgrywając cholernie dobrze tę postać, która chce coś komuś wytłumaczyć, coś udowodnić. Mnie strasznie się to podoba, bo widzę, że robi to, co to, co powinien robić, czyli dobrze odgrywać postać. Mówię, okej, no to rzuć na kości i masz ode mnie jeszcze dwie dodatkowe kaszustki i masz ode mnie plus dwadzieścia procent, bo ten roleplay naprawdę był ładny w moich oczach. No on wyrzuca, nie wiem, wielki krytyk. No i tak gracz traci ochotę na odgrywanie, a ja nie mogę powiedzieć, że go nie rozumiem.
I to jest chyba moment, w którym możemy sobie powiedzieć, że niektóre z tych umiejętności są dobre, ale nadużywane. Ponieważ teraz dla ciebie, jako mistrza gry, teraz piłeczka jest po twojej stronie. To ty musisz rozegrać tę sytuację w taki sposób, aby gracz czuł się wynagrodzony za swój trud, ale nie poczuł się pokrzywdzony, ponieważ wyrzucił bardzo źle na kościach. Teraz ty musisz wykorzystać swoją wiedzę, swoje umiejętności, aby ładnie mu to rozrysować. Natomiast niestety życzyłbym tobie jak najwięcej takich sytuacji. Niestety gracze nadużywają takiego przekonywania na swoją korzyść. Mówiąc po prostu, ja przekonywuję. Cały trud po prostu na marne.
Mhm.
To jest przykre, ponieważ jest wiele innych umiejętności, które na przykład wymieniliśmy w trakcie tego podcastu, które nie mają miejsca, nie mają zastosowania, chociaż mają wąską specjalizację. One służą właśnie do przełamywania czegoś patowego, można by powiedzieć, tak? Osoba atrakcyjna mogłaby uzyskać naprawdę kluczową informację osoby, którą gdzieś kiedyś do siebie przekonała. I ze względu na swoją atrakcyjność jakiś wysoko postawiony oficer mógłby zdradzić pewną tajemnicę wojskową, ale tylko dlatego, że ta osoba jest atrakcyjna. Torturowanie mogłoby pozwolić uzyskać wszelkie informacje na przykład o bazie przeciwników, o obozie bandytów, tajnych wejściach, tylko dlatego, że kogoś udało się złapać, no to złap, pochwyć żywcem, pochwyć żywcem.
Mhm.
I jeszcze to wyciągnie, bo ta osoba na przykład będzie lojalna wobec swego szefa. Wtedy wchodziłoby w grę dopiero torturowanie. No i śledzenie. Tylko ile tak naprawdę miałeś okazję poprowadzić scen, w których było takie śledztwo z krwi i kości, gdzie gracz wchodzi do pomieszczenia, bo gubi śledzoną osobę i nagle musi to pomieszczenie przeszukać, ale nie będzie mówić, dobra, to ja to przeszukuję, bo tu pewnie jest tajne przejście, tylko zaczyna ci opowiadać, jak maca każdą ścianę, jak dotyka świeczniki, przesuwa książki, stara się zajrzeć za regał, żeby odkryć, bo wie, że tam jest tajne przejście, ale żeby to odkryć, ale nie powie wprost, że okej, to ja przeszukuję to pomieszczenie. I wtedy całe, cała scena śledzenia mogłaby pójść. No, no tak między książki, tak naprawdę między bajki. Dobra, rzuć, mamy to z głowy i niech się dzieje dalej, co ma się dziać.
No właśnie, tak sobie myślę, że chyba jedną, czy być może dwie takie sceny w życiu miałem, ale one de facto nie wymagały żadnego rzutu kości, ponieważ szła czysta narracja. Gracz to widział, ja to czułem i po prostu to leciało. Nie musieliśmy wcale rzucać, bo to było rozsądne i gracz, który chciał dobrze to odegrać, też mówił, no słuchaj, moja postać ma taką wadę, jestem trochę fajtłapą, więc pewnie tu mi się nie udaje, ale mi się udaje to. I jeśli rzeczy są logiczne, rozsądne, pogłębiają tylko e, atmosferę gry, no to ja nie będę oczekiwać żadnych rzutów od gracza, po prostu niech ma. To jest jego wysiłek.
Czyż nie mówimy o sytuacji, w której, tak jak na kościach, bardzo rzadko zdarza się, gdzie ktoś popłynie z opowieścią tak bardzo i tak dobrze, że aż nie chce się go rozliczać liczbowo?
No właśnie, strach przed tym, że wyrzuci coś bardzo złego, co przekreśli wszystko to, co zbudował, jest zbyt duża, że załatwmy to po prostu tylko w ten sposób. Ewentualnie dobrym rozwiązaniem mechanicznym, o którym wiem, że jest, to Nowy Świat Mroku, a dokładnie aktualizacja Kroniki Mroku. Tam w ramach umiejętności przekonywania jest coś takiego jak progi. Mistrz gry oznacza, ten N P C jest do ciebie nastawiony neutralnie, wrogo, bardzo wrogo i tak dalej. I w zależności jaki jest jego charakter, taką liczbę progów musisz zdobyć. Im bardziej jest wrogo do ciebie nastawiony, tym bardziej gracz musi się natrudzić, ale w liczbie określonych sytuacji lub testów, zanim on otrzyma to, o co prosi, to, o co pyta. Przy czym mistrz gry nie mówi, ok, musisz mu postawić drinka, ok, musisz przejechać się z nim po mieście super szybką wózą.
Super, super szybką wózą?
Gracz, Wudzą, kurwa, tak ma być.
Przepraszam.
Gracz musi sam wykombinować. Gracz musi sam pomyśleć, jak może zaskarbić sobie czyjąś wdzięczność i w tym momencie ma to sens przekładanie to na świat e, mechaniczny, na świat kości. Ale to jest chyba jeden taki niechlubny wyjątek, który osobiście mogę pochwalić, jeśli chodzi o testy na wpływanie innych N P C-ów w postaci przekonywania.
Cóż, niechlubny chyba tylko dlatego, że jeden, tak?
No właśnie, aż i tylko.
Cóż, no, mamy też taki talent w Warhammerze jak Defraudant i z kolei ciężko tutaj pobawić się w odgrywanie, chociaż jest oczywiście pole, w którym ty jako pracownik albo podwładny kogoś bardziej majętnego, korzystając z tego talentu, jesteś w stanie ekstra pomnożyć swój majątek podczas rozliczania suchym rzutem na umiejętność wiodącą. Nie wiem, czy jest ci to znany system, w którym na żołnierz na umiejętność walki bronią białą, chyba jedną wybraną czy podstawową, musi wykonać po prostu rzut i w zależności od sukcesu otrzyma swój pieniądz w jakiejś tam liczbie albo nie. Dotyczy to każdej postaci i konkretnie jego wybranej umiejętności podstawowej. Do tego ten talent Defraudant pozwala rzucić ekstra ze względu na posiadaną inteligencję, jak dobrze ci pójdzie podebranie dodatkowego grosza. Tylko znowu mówimy o talentach, które trzeba zakupić, trzeba wydać, wydać swoje ciężko zarobione punkty doświadczenia. Komu by się chciało?
Powiem ci szczerze, że nie słyszałem o tej umiejętności, ale bardziej mnie zastanawia, jak bardzo można zaskarbić dodatkowego grosza. Załóżmy, że otrzymuję średnio, nie wiem, dziesięć sztuk złota. Teraz pytanie, na ile mogę pomnożyć to dzięki tej umiejętności. Sprawdzałeś, czy to jest razy pięć, razy dziesięć?
Chyba dodatkowo dwa ka sześć się rzucało, ale to musiałbym się jeszcze wczytać. Pozwól, że przytoczę ci opis. Potrafisz podprowadzać pieniądze swoich pryncypałów tak, by tego nie odkryli. Kiedy pozyskujesz dochód podczas zarabiania, w trakcie gry lub oddając się zajęciu dochód, możesz wykonać przeciwstawny test inteligencji przeciwko swojemu pracodawcy, jeśli masz takowego. Jeżeli wygrasz, niepostrzeżenie podprowadzasz dwa ka dziesięć plus punkty sukcesu, e, poziom sukcesu, przepraszam, miedzianych pensów, jeden ka dziesięć srebrnych szylingów lub jeden plus poziom sukcesu złotych koron. W zależności od wielkości obrotów, co jest w gestii mistrza gry.
Okej, a w przypadku porażki?
Właśnie, to też jest uwzględnione. Jeśli twój pracodawca wygra o sześć poziomów sukcesu, zgarniasz pieniądze, ale zostajesz nakryty. Konsekwencje zależą od mistrza gry. Inne wyniki oznaczają, że nie udało ci się zrobić defraudacji i nie ukradłeś żadnych pieniędzy.
Hmm. Łatwo można się wzbogacić, no ale przynajmniej o tyle dobrze, że gra pozostawia miejsce na hazard. Możesz dużo wygrać, ale też możesz dużo stracić.
Ale właśnie jeżeli chodzi o hazard, masz od tego osobną umiejętność.
Znów wkraczamy w strefę, gdzie mamy talent, który odpowiada poniekąd za zdolności z drugiej edycji, gdzie ma wypełnić pewną niszę. I powiedz tak szczerze, dawałeś swoim graczom zarabiać w jakimkolwiek systemie w taki sposób, aby oni mogli określić się, dobra, to ja idę zarabiać i robię to w taki, w taki sposób?
<laughs> Zawsze to się kończyło w ten sposób, że mają pewne zadanie, mają pewne wynagrodzenie i to wynagrodzenie zawsze jest nie, nie, kurwa. I to wynagrodzenie jest zawsze niesatysfakcjonujące. Zawsze leciały rzuty na, nie wiem, targowanie się, przekonywanie, że ma im dać pięć razy więcej, nawet jeśli jest to jednostrzał i kompletnie nie zdążą nic za to zakupić, no to sama ta świadomość, że mogą wyhandlować od mistrza gry, czy tudzież od N P C za pomocą swoich rzutów jeszcze więcej, no miała miejsce zbyt często.
I właśnie podstawowymi umiejętnościami rozwiązujesz pewien problem, a taki talent jest ciężki dla mistrza gry poniekąd. Jako że nawet jest opisane, co się dzieje w trakcie porażki i jakby gracz ma czarno na białym, co się dzieje, ale zastosowanie tego talentu można zastąpić po prostu podstawowymi umiejętnościami. To jest trudne dla mistrza gry wynagrodzić naprawdę w satysfakcjonujący sposób i to tak, żeby gracz tego nie nadużywał, przecież okazji do zarabiania będzie całkiem sporo, tak?
No.
Zwłaszcza pomiędzy kampaniami. I jest to pewna trudność dla mistrza, bo może się okazać, że podjęcie takiego talentu przy odrobinie szczęścia sprawi, że postać, która raczej nie powinna być majętna, nagle staje się milionerem.
Zgodziłbym się na to, gdyby można było to rozegrać bardziej fabularnie, moim zdaniem. Jesteś poborcą podatkowym, tak? Niech to będzie klisze, ale od każdego człowieka zgarniasz dziesięć pensów. Masz ich do obskoczenia dziesięciu, czyli łącznie masz mieć sto. I teraz pomysł dla gracza. Jak może oszukać swojego przełożonego, żeby, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści sztuk z tego umszknąć dla siebie? No i w tym momencie już mówimy o jakimś fajnym zagrożeniu, ponieważ gracz kombinuje. No, że ich nie było, że umarli. I jeszcze tamtych musi odpowiednio zaszantażować, musi lepiej tę całą sytuację rozegrać.
I w pewnym momencie dojdzie do rzutu. I teraz gracz odgrywa roleplayowo to, co musi zrobić, tak jak mówisz, musi zastraszyć, ktoś tam umarł, napracował się nad tą sceną i wykonuje rzut. I rzut rozliczany z tego talentu tak naprawdę podsumowuje albo przekreśla cały ten wysiłek.
Dla mnie dobrym podsumowaniem tego wszystkiego jest to, że ja rozpoznaję dwa typy mistrzów gry. Ci, którzy lecą tak z dosyć luźnym, ogólnym scenariuszem i zwykle nie mają problemów z tym, że ktoś wyskakuje z takimi umiejętnościami, wytrychami, ponieważ i tak cała sesja lub większość jest mocno improwizowana, więc chcą w pewien sposób zaadaptować się do tego. Ale z drugiej strony wiem, że jest też druga grupa mistrzów gry, którzy czytają jakieś gotowe scenariusze, mają jakąś tam utartą drogę do finału, porozrzucane różne wskazówki, no i to boli, boli i szczypie strasznie, kiedy ktoś próbuje to wszystko tak, ah, brzytwą Ockhama. Ja rzucam na to i skracam sobie drogę prosto do finału.
Okej, możesz tak robić, ale zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie na dłuższą metę granie z takim mistrzem gry.
No ja bym tutaj chciał poprosić jeszcze graczy o to, aby nawet w takich błahych sytuacjach, gdzie kogoś chcecie przekonać, kogoś chcecie zastraszyć, po prostu odegrajcie tę scenę. Naprawdę każdy mistrz doceni, że staracie się użyć tej umiejętności, a nie ją odbębnić.
Święte słowa. Myślę, że nic mądrzejszego już dzisiaj nie wypowiemy. Serdeczne dzięki za rozmowę. Bardzo rozwijająca była dla mnie.
Zaskoczyłeś mnie.
Ta rozmowa była dla mnie wysoce rozwijająca.
A możemy normalnie? <laughs> I to koniec na dzisiaj. Myślę, że nic mądrego już nie padnie. Dziękuję ci za rozmowę, Chochole.
Dzięki Trepie. Trzymaj się i do następnego.
Do następnego. Cześć.